Siemaneczko, tak jak w pierwszym filmie mówiłem, jedziemy na dalszy teren, czwartek po egzaminach. Ciekawi was moje, jakie wyniki będę miał? 50 angielski, matma 80, polski lipa 30 lub mniej, nie? Bo to taka jest, <laughs> że ja cię nie pie... No. Dobra, tak, jak to wygląda z chmurami? Tamto mnie już nie obchodzi, tamto wyenało w sznyclu. Tutaj to mnie trochę obchodzi, bo ja mam teren tam. To zaraz pójdzie. Ale to, kurczę, wiatr wieje. Ty. O, idealnie. On wieje w tamto. O, macie sznycel. I jeszcze za mną chmury. Czyli to poleci w to. O, to pięknie. Plus pada troszkę nade mną coś, ale nawet nie wiem, skąd tu ma niby to padać. Kurczę, no. Ale pada na mnie. Na radarze chmur to jedna tam poszła w sznyclu. I tutaj ta jedna i tam jeszcze druga. I tam coś się nawet dzieje, nie wiem, wywalone w to. Godzina wieczorna 18, lecimy na wystawki. W sumie mogę wam zdradzić teren Suszno. Bo i tak pewnie nikt mnie nie rozpozna, bo to jest daleko. Chociaż w sumie jak już pokazałem drogę, ktoś to rozpozna. Może mniej więcej znać lokalizację, plus po tamtym filmie. Ale srał to pies. Bodajże. Myślę, że nikt się nie dowie, ale jeszcze po filmach, które nagrywałem podwórko, jest to bardzo łatwe, dobra. Filmu nie opublikowałem z części pierwszej. Przepraszam, <laughs> zapomniałem. I lecimy teraz na drugą. Dziś opublikuję. O tym filmie się dopiero dowiecie. W sumie dzisiaj, jak ktoś obejrzy, to ale i dopiero zobaczycie ten film jutro wieczorem. Bo rano też wystawki, nie ma egzaminów, to do 9 posiedzimy z kolegą, bo wczoraj nam zabrali dopiero śmieci, tak wczoraj, wczoraj. Na filmach będzie o 12, nawet kurczę nie, 13 dopiero, nawet po 13, nie, 14 jakoś, no 14 się tak popóźnili, nie wiem, najpierw opony wzięli i sobie odpuścili, to ja na tym antenę zyskałem i tyle. Leżał jakiś złom, ale mi się wozić nie chce złomu, ja bardziej kolor wolę, mniej miejsca, więcej pieniędzy za las. Dobra, co, lecimy na Suszno. Nie wiem, czy to się też zalicza, ale na powrocie będę mógł tym zajrzeć. Kurczę, albo teraz by tak korci, korci, ale i tak od kolegi będę wracał tędy, to... Ale ja już będę po nocy wracał, czyli około 21. Dobra, srał to pis. Lecimy na teren tamten, na teren numer 2. Ja się załączę, jak coś zobaczę, bo już 3 minuty wstępu zatopiłem. No. Pauza. Co ja się dopiero dowiedziałem, że to też jest Suszno, a nie tylko tamte trochę tereny.
Ja pierdzielę. Tu widzę chyba na wystawce jakieś rzeczy tam szukane. Dobra, lecimy, tu pojeździmy. Kurczę, to jest tak duży teren, że aż zdziwiło mnie. To jest tak duży teren, więc będzie tu ciężko przewozić jakieś rzeczy. Ale ile damy radę, tyle weźmiemy, nie? Rano co tu się będzie działo, to o ja cię nie pierdzielę. Tu będzie, wszędzie będzie. Dobra, pauza. Czekamy, aż znajdziemy. Nie wiem, czy wam tam pokazałem przed chwilą, ale tam był taki subwooferek w takiej styrcie i go się później zabierze, jak już z kolegą później będę. Bo na razie go nie ma, to do niego nie wozimy, bo później ja do domu sobie odwiozę. Może te kawałki złomu to będzie, albo może ktoś zbiera złom i w ogóle nic tu nie będzie. Dobra, jeździmy tutaj na tym terenie. Bez elektroniki cieszy mnie to, bo on i tak mnie wykręcił. Kolega może blachy weźmie. Z tych rzeczy sobie kran ciachnę, a reszta, kurczę, z kolegą będzie. I tam jest chyba wentylator, także tutaj mamy duży łup dzisiaj już, nie? Pięknie, pięknie. Wiecie co, dwa krany, się cieszę jak znaczy się cieszę bardzo. Później z kolegą tam jedziemy, zapytamy się, czy można te rzeczy w ogóle brać, bo krany to wiadomo, małe można wziąć, bo tam będziemy robić wtedy duży rozpierdziel, więc się zapytam, czy można brać, jak niech pozwolą, proponujemy im 10 zł, powinni wtedy na pewno się zgodzić, a tak to bierzemy wszystko, co jest cenne. Włączam mapy, ogarniam teren, a czekamy na kolegę, który później będzie. Kurde, tu ulica jest, ale lipuszka trochę, ale dobra, coś się ogarnie. O Boże, jestem tak zmachany. Ja pierdzielę. Gdyby u mnie tyle złomu. Trzy lodówki, trzy agregaty, żaden nie wycięty. W jednej posesji dwie lodówki plus pralka. Cztery lodówki jednak, cztery. Ja pierdzielę. O. Ja nie daję rady, mam w plecaku. Pamiętacie, jak mówiłem, że nie będę miał takiej samej szlifierki i że srał pies i rozbieram? <laughs> Zgadnijcie, co było na wystawkach. Szlifierka, ale wygląda, jakby miała zepsuty moduł regulacji, a tamta chyba miała dobry, ale nie regulowała, tylko przepuszczała prąd. Może to działa w podłączeniu stojan szczotka inaczej tak trochę. O, tu jeszcze chyba są te wystawki. Nie. Ja pierdzielę, 21. Gdybym ja miał auto. 800, nie no. 600 zł może by było łącznie, gdybym miał auto. Ale i tak jest dobrze, bo po 50 zł mamy z kolegą. Po 5 dyszek mamy. I to co najmniej. Plus ja flexa wziąłem sobie, a on sobie odłoży tam antenę, trochę złomu ten. Kran też sobie wziąłem, bo zanim się spotkaliśmy, to już ja sobie sam ogarnąłem. Dwa krany plus ten mosiądz.
Kawałek aluminium. Powiem wam, grubiej się nie dało. Chociaż jest trzy lodówki, agregatów chyba nie sztachniemy. No, popytamy się ludzi, tak? Popytamy się ludzi, czy można w ogóle. Pozwolą, to będziemy sztachać. Nie pozwolą, no to nie. Dwie pralki, dwa silniki ładne. Zobaczymy też, popytamy ludzi, bo jedna dosłownie była otworzona. Także zobaczymy. Elektronarzędzia ładnie, tam gdzie pralka, lodówka, ale pies, więc nie ma co. Rano do 10 będziemy sztachać wszystko po kolei, lecieć z tematem. Zobaczymy, co będzie, to będzie. Dobra, tyle, bo nie mam siły nawet mówić, już ledwo jadę, nie? Do domu, pierdzielę, tyle złomu, że cię sznycel. Wystawki u kolegi zbieramy. Zlewik różno tam jest i patrzcie, co się trafiło. Suszarka. Nie pralko, suszarka, suszarka u sąsiada. Udało się nam ją przenieść. Tu jest praktycznie czysta stal. Tu nie ma, jeszcze ciepła w środku. Tu nie ma czegoś takiego jak jakieś niebezpieczne. Boscha. Tam jest trochę gazu, ale jest dużo miedzi. Dobra, tyle. Lecimy dalej. Nie wiem, czy mnie słychać, więc się drę trochę. Bardzo ładnie, bo mamy z kolegą po około 130 zł na głowę. Tak jest tak dużo wszystkiego. Ale my u niego rozbierzemy tylko to, co się nie za bardzo da na pół podzielić. A na przykład wiatrak, wiatrak, ja to se w domu ogarnę kiedyś. Plus ja mam jeszcze rzeczy z pralki. Może zrobimy film, ile kasy z rzeczy z pralki, która chyba ma miedziane uzwojenie na silniku, bo taki malutki silniczek, ja wziąłem majzel ten mój, bo bez niego to bym nie wybił, bo bym młotkiem musiał tak jakoś dziwnie. To ogólnie jakaś tam rancho było, co tam konie się jeździ. No i ja wchodzę do tej tam, zapytam się, czy można. Ona mówi, że tam bierzcie sobie, bierzcie. Bo nie chciałem, bo to hałasować, to kable chwilę wyciąć zajmuje tam. I wiadomo, wszystko ładnie posprzątaliśmy, trytytki, które obciąłem do plecaka, żeby nic syfu nie zostawić, nawet tam bardziej ładniej to położyliśmy. Była też lodówka, wycięliśmy z niej agregat, ale wiecie, co jest najpiękniejsze? Bo były skorodowane rurki. I ja tak sobie patrzę, kurczę, może i nie będzie gazu, bo korozja poszła. Łamiemy rurkę od wylotu w sprężarce, a tu pusto, nie ma gazu, nie? Jakie było ucieszenie, bo ani nie musieliśmy uciekać, tylko od razu go sztachnęliśmy, ale tam się wyleciało trochę, ale to olej najprawdopodobniej. Był olej, kapnął. Bo gdyby był gaz, no to nie za bardzo miałby wylecieć. To by on, takie ciśnienie by poszło mocne, nie? No. Dobra, no co, no tyle, no ja już nawet więcej nie mam co tu wam mówić. Chyba zobaczę w domu, jeszcze pomyślę, więc co?
Czy jeszcze coś wam dodam w domu? No. Ale jeszcze miałem te wystawki tam u siebie, więc mam też trochę więcej. Ale tam u mnie mało było, malutko. A tutaj dużo, dużo. Dobra, tyle. Na razie, pauza.